Привіт усім! Сьогодні у нас мегаконференція у столиці України Ukraine-Poland Cooperate Together. Зараз я йду зустрічати делегацію фармацевтичних та логістичних компаній на чолі з президентом та віце-президентом Польської спілки підприємців і роботодавців З П П. Захід обіцяє бути дуже цікавим, а головне результативним. Багато презентацій, дискусій, інсайтів. І все це просто зараз. Ви готові це побачити? Ходімо.
Jako Związek Przedsiębiorców i Pracodawców od e, ponad roku realizujemy program wsparcia dla biznesu polskiego i ukraińskiego, Business for Ukraine Center. W ramach e, tego centrum e, wsparliśmy już ponad sto osiemdziesiąt ukraińskich firm i rozwijamy nasze wsparcie, budujemy nasze wsparcie e, dla firm e, polskich, które wchodzą na Ukrainę.
Є дуже багато питань, які треба вирішувати на кордоні, є дуже багато питань, які треба вирішувати регуляторних, але це не є перешкодами для розвитку свого бізнесу на, і виходу на польський ринок. Тому вважаю, що дуже необхідно перш за все зустрічатися, робити перші кроки, інвестувати в розвиток за кордон та в розвиток свого експортного потенціалу.
I wydaje mi się, że kluczowe to tak naprawdę dla rozwoju przewozów kolejowych czy drogowych między Ukrainą i Polską będzie najbliższe pięć dziesięć lat, w trakcie których musimy zrobić sobie, przygotować mapę, na podstawie której będziemy w stanie określić potrzeby oraz cele, jakie chcemy wspólnie osiągnąć. Druga płaszczyzna, natomiast o której warto powiedzieć i która jest czymś zupełnie naturalnym, jest to, że zarówno przewoźnicy kolejowi, jak i przewoźnicy drogowi, jak i terminale ulokowane po stronie polskiej czy też po stronie ukraińskiej będą ze sobą konkurować.
Rusza proces odbudowy, który odbywa się w trudnych okolicznościach, wiąże się z ogromnymi problemami i z e, tragedią historyczną, która dotknęła naszych sąsiadów. Natomiast będzie to gigantyczny proces i Polska jako sąsiad, partner, kluczowy sojusznik Ukrainy Powinna, a moim zdaniem nawet musi, odegrać istotną, istotną rolę w procesie jej odbudowy. Mam nadzieję, że jako polskie miasta, polski biznes, polskie państwo będziemy rzetelnym, sprawdzonym, solidnym, a przede wszystkim bardzo bliskim partner, partnerem Ukrainy w jej drodze do instytucji unijnych, NATO i w jej drodze do tego, żeby się odbudować i prosperować w możliwie jak najbliższej przyszłości.
My jako strona polska od lat wspieramy przedsiębiorców ukraińskich. Również dla nich jako specjalna strefa ekonomiczna oferujemy pewne instrumenty, z których mogą korzystać również w Polsce, relokując na przykład swój biznes z Ukrainy bądź rozwijając swój biznes właśnie na stronę polską. Już w Legnicy i w okolicy naszego obszaru, w którym zarządzamy, są firmy, które właśnie mają swój kapitał ukraiński. Jest to dla nas niezwykle istotne również pobyt tutaj, ponieważ uważamy, że ta konferencja to jest łączenie, to są pewne mosty, które są stwarzane nie tylko na niwie ekonomicznej czy gospodarczej, ale również po prostu mosty pomiędzy naszymi narodami.
Dzisiejsza konferencja pokazała, że pomiędzy firmami polskimi a ukraińskimi istnieje wiele pól synergii, wiele pól, na których możemy współpracować. Doświadczenia Polski z członkostwa w Unii Europejskiej, a także wdrażanie procedur europejskich są z pewnością cennym doświadczeniem, które ukraińskie firmy i ukraińskie podmioty publiczne mogą wykorzystać w swojej działalności dzisiaj.
Чим більше таких буде конференцій, тим більше буде створено спільних підприємств, тим більше буде спільне залучення в економіки обох країн. Вважаю, що такі конференції дуже корисні, і це чудова площадка для пошуку рішень і розвитку нових можливостей.
Польща є нашим стратегічним партнером. Ми дуже цінуємо і вдячні за підтримку Польщі, польського народу, України, особливо в умовах повномасштабної агресії Росії. Потужна політична, дипломатична, економічна підтримка є дуже важливим фактором як для боротьби з російським агресором, так і створення умов для розвитку української економіки. Особливо для нас також важливо не тільки обсяги нашої економічної співпраці, інвестицій, але і досвід Польщі по адаптації і підготовці до вступу в Європейський Союз, в Європейський економічний політичний простір.
Spotykamy się na konferencji Cooperate Together w Kijowie. Z C P P od przeszło dwóch lat aktywnie animuje współpracę biznesową Polski i Ukrainy. Cieszę się, że dzisiaj możemy wejść głębiej w trzy sektory. W rozmowę o współpracy w logistyce, transporcie, w rozmowę o integracji sektora farmaceutycznego Ukrainy z Unią Europejską, z rynkiem wspólnotowym oraz o doświadczeniach Polski w zakresie inwestycji publiczno-prywatnych. Ukraina właśnie będzie podpisywała umowy na wykorzystanie Ukraine Facility i te doświadczenia inwestycyjne jeden do jednego mogą być wykorzystane w realizacji środków międzynarodowych, środków unijnych w Ukrainie.